Lekarze z przychodni w całym kraju biją na alarm i proszą o dostawy z magazynów centralnych sprzętu niezbędnego do ochrony osobistej personelu. Do gminnej przychodni w Lubawce sprzęt rozdysponowany przez ministerstwo już dotarł.
Myśmy co prawda zostali obdarowani przez pana ministra Szumowskiego jednym opakowaniem rękawiczek jednorazowych, dwoma opakowaniami maseczek i jednym opakowaniem czterolitrowym środka dezynfekującego. No to tak na trzy przychodnie to troszeczkę słabo. Staramy się pozyskać jeszcze środki ochrony osobistej od wojewo-, od wojewody, który rozdysponowuje to wszystko, co przylatuje z Chin w tej chwili, ale pierwszeństwo mają szpitale i pogotowia ratunkowe, co jest zrozumiałe oczywiście. Natomiast my jesteśmy na szarym końcu.
W lubawskim P O Z ie nie ma ani jednej profesjonalnej maski, która chroniłaby personel.
Nie mamy ani jednej takiej maski, mamy maski chirurgiczne, które przysłał nam pan minister, to są dwa opakowania. Mamy przyłbice dość, dość dobre. Staramy się o, o odzież ochronną, ale tych masek z tymi filtrami F F P jeden, dwa tego nie ma, natomiast jedna maska kosztuje pięćset złotych po rabacie już. To są takie, takie ceny wywindowane.
Sprawdziliśmy. Maski, które dziś kosztują powyżej pięciuset złotych, jeszcze kilka tygodni temu można było zakupić za kilkadziesiąt złotych. Dyrektorzy placówek jednak się nie poddają i starają zabezpieczyć swój personel w niezbędny sprzęt, choć to nie jest łatwe.
Ja wczoraj cały dzień wraz z dwoma współpracownicami spędziłyśmy na poszukiwaniach gorączkowych właśnie przyłbic, bo one mają ograniczony czas służebności jakby. Dobrej jakości przyłbica może posłużyć powiedzmy no maksymalnie tydzień. Natomiast to wszystko będzie ulegało zużyciu. To jest raz, a ceny, które widzę w internecie, no troszeczkę powalają. Nawet jeżeli jest taki, taka adnotacja producenta, że dla służby zdrowia mamy rabat jakiś tam, okazuje się, że owszem, ale dla zamówienia takiego powiedzmy w granicach dziesięciu tysięcy jednorazowego. No na takie wydatki nas chwilowo nie stać. My musimy utrzymywać płynność finansową i w zasadzie pod tym względem trochę jesteśmy zostawieni sami sobie.
Gdyby nie pomoc samorządu oraz mieszkańców gminy, placówki podstawowej opieki zdrowotnej ze względu na brak środków ochrony osobistej należałoby zamknąć.
Dziękuję za pomoc pani burmistrz, która nam tutaj Zorganizowała dobrej jakości przyłbice. Będziemy je w miarę możliwości starać się oszczędzać. Natomiast to wszystko jest w mojej ocenie trochę mało. Będziemy musieli mieć jakiś dopływ kolejnych środków ochrony osobistej.